Nawet nie czytając treści zadania, intuicja nam podpowiada, że musimy z pewnością ten nawias wymnożyć przez 2, później zredukować wyrazy podobne, no i zobaczymy, co się stanie na końcu. 3x przepisuję, minus 6x kwadrat też. Wymnażam ten nawias przez 2 i otrzymuję plus 2x kwadrat, 2 razy minus 1,5x to jest minus 3x. Redukuję te dwa wyrazy i zostaje mi tak, minus 6x kwadrat plus 2x kwadrat to jest minus 4x kwadrat. Jest to w tym momencie najprostsza postać tego wyrażenia, tylko no właśnie, czy to wyrażenie przypomina nam funkcję kwadratową? Oczywiście, że tak. Podpiszę sobie tutaj wzór ogólny funkcji kwadratowej, przepraszam, tu ma być plus bx plus c. No i teraz zobaczcie, przy x kwadrat stoi liczba minus 4 i to jest współczynnik a. Nie mamy tego wyrazu i nie mamy tego wyrazu. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że b równa się 0 oraz c równa się 0. Takie proste działanko na początek. Zobaczymy, co będzie dalej.